Gary's Mod, wkurzający dostawca. Ale piękny dzień. Nic nie może się wydarzyć. Jestem taki piękny ten dzień. Jakieś hałasy tutaj. Co to za maluch? Halo? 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 Ej, ja się boję. Dobrze, weźmy sobie coś z lodówki. W lodówce chyba nic nie ma. Ale co to za odgłosy? Co to za odgłosy? Jezu. E, nie ma się co przejmować. Sąsiad pewnie tam bije żonę. To... Co jest? Duchy. Duchy. To ja tu przemeblowałem.
Puk, puk. Puk, puk.
Halo!
To dla pana.
Dzień dobry! Co pan, co pan chce?
Dzień dobry. E, to dla pana. To też dla pana.
Ale ja nic nie zamawiałem, proszę pana.
Pan zamawiał, to też dla pana. To też dla pana.
Proszę pana, ja nic nie zamawiałem.
Proszę pana. Pan zobaczy, jaka pyszna.
Pomylił pan może, do, może, proszę pana, ała!
Pan zobaczy, jaka pyszna pizza.
Nie, proszę pana. Może, może to sąsiad zamawiał. Proszę pana.
Nie, właśnie, do, do, właśnie sąsiad to, to już ten, to jest zajęty.
Dzie- do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Pan, proszę.
Jeszcze, jeszcze kilka.
Nie, ja panu, ja podziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
A gdzie są moje drzwi? O, tu są moje drzwi. Co pan robi? Pa, pan odkupi moje okno! Proszę pana!
O, fajnie, akurat wjechałem do jeziorka.
O, przemyjesz się, śmierdzielu. Boże, muszę się pozbyć tych pizz, bo już mnie tak wkurzają. Sąsiad w ogóle poleciał do jeziora się umyć. Yy, teraz sobie sprzątamy pizzę.
Czy potrzebuje pan słoika ogórków?
No bardzo! Uuu, ale jakich kiszonych?
Nie, nie trafiłem, przepraszam.
Jakich kiszonych? Proszę pana, kiszonych?
Kiszonych.
To ja przyjmę kiszone.
Nie, nie mogę trafić. Słoik się już trzy razy rozbił.
O, proszę pana, proszę uważać. Dziękuję bardzo za kiszone.
I, je,
O, co jest? Co jest? Co jest? O, co jest? Co? Dobra, nieważne, panie sąsiedzie.
I jeszcze coś do popicia, żeby pan miał.
A ja nie chcę. Proszę pana, mi to wystarczy.
A proszę bardzo.
Mi to wystarczy. Do widzenia. Może pan się w końcu uspokoi. Dobra.
A burger...
Idę się wykąpać. Oj, oj. Idę się wykąpać, chociaż nie mam tu wanny. O, dzień dobry! Co pan tu robi? Proszę pana.
Odpadło. <laughs> Spadło.
Może pan by... Co to za bagietka?
Proszę, proszę.
Ja, ale ja nie chcę bagietki.
Smacznego. No to zje bagietkę. Dobra bagietka, good bagietka.
Ona za duża jest, proszę pana.
Proszę pana, jak za duża, to może chlebek.
Proszę pana, ona jest za duża. Proszę pana, co pan mi robi z oknami?
A jak za duża...
Wypadł stąd! Proszę pana, co pan...
No właśnie nie mogę wyjść.
Wypadł.
W ogóle to kupiłem sobie nowe auto.
Proszę pana, a ja widzę.
Patrz, jaki Batmobil. Jak fajnie <laughs> jeździ.
A pan się umie teleportować? Pa, pan może do mnie przez okno pojedzie.
Tak, tak. Nie umiem, ale umiem latać.
Dobrze. <laughs> Pan, pan sobie pójdzie do mnie.
<laughs> Do widzenia.
Ja jeszcze, jeszcze, jeszcze nie skończyliśmy sobie rozmowy. Proszę tu. Proszę pana! Gdzie jest, proszę pan? Proszę pan! Proszę pan! Co pan robi? Proszę pana, bo wynająłem ostatnio ochroniarza.
Nie, nie, nie wynajął pan.
Jak to nie? Ała, proszę pana.
Siana. Do widzenia.
Proszę pana.
Wrócę pociągiem.
O Jezu, jakie to było szybkie! Dobra. O, Boże, jaki w ogóle spokojny dzień. Przecież to niemożliwe, że już tak serio może się coś stać. To jest po prostu niemożliwe. Tu w ogóle pizza rozwalona. Łocie pani, dzień dobry, co pan, co to są za banany?
Dzień dobry, do widzenia.
Dzień dobry. Co to za dostawca bananów? Proszę pan nie ucieka. Gdzie pan jest? Proszę pana.
Nie widać mnie.
Panie ochroniarzu, proszę tu ze mną. Proszę pana, ochroniarzu. Gdzie jest mój ochroniarz? Dzień dobry, panie pierniku. Dobrze. On sobie pojechał, a ja pójdę sobie, może zjem te bananki, ale pyszne. O, jeju, jeju, jak, jak, jak mi teraz dobrze po nich, ale pyszne bananki. O, już nie więcej nie mogę. Ech. Będę za niedługo minionkiem. Ech. Proszę, tutaj ja muszę je powyrzucać. No co to się dzieje, proszę pana? Pan może się ucicisz. Cisza nocna. Proszę pana, ale cisza nocna. Proszę pana, pan nie może zrozumieć, że jest cisza nocna?
Ja nie mogę.
Proszę pana, chodź tu na chwilę pan. Chodź tu pan na chwilę. Dzień dobry panu, co pan?
Dzień dobry, do widzenia.
Ja też panu poczekam. A gdzie pan jedzie, bo tak w ogóle?
Do, do pana.
A, to... Ej, proszę pana! Proszę stać. Stój! Stój! Dzień dobry! Proszę pana, <laughs> proszę mnie. Więc tak się bawimy. Dzień dobry panu.
Dobry panu.
A to nie jest moje mieszkanie, proszę pana. Jezu, jak pan to zrobił? Proszę pana, jak pan umie przenikać przez ściany?
Jak ja to zrobiłem? Dobrze. Musimy wejść do domu. Proszę pana, proszę, won mi stąd!
Takie dobre bananki.
Nie, nie, pan teraz nie ucieknie, panie Borowiku. Proszę mnie zostawić! Pana pozwę o sąd.
Osobny pan pozwie?
Tak, pana pozwę! Proszę pana!
Proszę pana, proszę we mnie nie strzelać.
Ale ja nie, nie strzelam.
Tylko sobie legitnie chcę pana przejechać, tylko że nie mogę.
To jest pistolet na kulki. Ile pan ma lat? <laughs> Ile pan ma lat?
siedemnaście.
Proszę pana, panie Ogórku! Ile pan ma lat? Panie Ogórku, ile pan ma lat? Proszę mnie zostawić. Proszę pana!
By shotgun.
A skąd pan ma takie rzeczy? Ja takich nie mam.
Wiesz co, ja nie chcę nic panu mówić, ale... Zna pan tą e, psik, e, e, grę Cukierek albo Psikus?
Nie znam żadnej...
To ja?
O, co to było?
Do widzenia.
Nagłówka chyba po, pobolała. O Boże, muszę, muszę trochę posprzątać tutaj. A teraz tu, bo wczoraj był gruby melanż. To wszystko muszę sobie pięknie, ładnie podkładać. Nie wiem, co tam się dzieje, lepiej idę nie... A, tak w ogóle nowy sąsiad, to ja sobie później posprzątam. Nowy sąsiad podobno się wprowadził. Puk, puk, halo! No. Dzień do...
Dobrze. Tak, <laughs> witajcie w moich skromnych progach. To jest moja żonka, już świętej pamięci.
Dzień do... Dobry.
<laughs> E, tutaj jest pralka, gdzie biorę mojego, moje zwierzątko, tylko proszę za blisko nie podchodzić, bo to się rusza.
Dzień dobry pani bardzo. A co pan z nią zrobił? Jak to się rusza? Proszę pana.
Proszę nie podchodzić, bo on jest głodny, jeszcze go nie karmiłem.
Co to jest?
Proszę sobie usiąść tutaj na krześle moim.
A ja sobie tutaj usiadnę.
Dobrze, tutaj są moje poprzednie zwierzątka, jak pan tutaj widzi.
Nie mogę. Tak widzę.
Za, o, w ogóle zademonstruję, e, co robi, jak, jak je mój dzidziuś. O, tak je. Dzidziuś, zostaw.
Dobrze, pan widzę, <laughs> że jest święty.
O, zżygał się.
Pan widzę, widzę, że pan jest święty.
<laughs> Bardzo. O, w ogóle tak a propos świętości, e, to e, żonko zapraszam.
Czekaj, może mszę odprawimy. Może mszę odprawimy, proszę pana.
<laughs>
Tak będzie najlepiej.
Wiesz co, w ogóle to szkoda kasy na mszę.
A, wypadł mi stąd. Znaczy, przepraszam pana! Przepraszam pana bardzo, ale mam nadzieję, że pana też wkurzała. A w ogóle, czemu ty jesteś panem dostawcą?
Słucham?
Tak. Dobrze, no to ja, mo ja może panu nie przeszkadzam.
Ty patrz! Ogórek! Ogórek, ogórek, patrz, ogórek.
<laughs> Kiełbasa sznurek. <laughs> No więc do widzenia. <laughs> O, dobra. Muszę posprzątać, taki dziwny ten dzień już.
Co tu się stało? O, chyba trzeba ją wynieść, bo ma... Coś tu się przeniosło niechcący. Mał...
Dzień dobry. Ja chciałem dostarczyć panu mojego do...
Dzień... Dzień dobry, proszę tu nie wchodzić. Tutaj pana żona leży.
mojego nowego kolegę. Nazywa się Zbyszek. I, i lubi mózgi.
Cześć, Zbyszek.
I lubi sobie wisieć na ścianie z ręką do góry.
Mhm. Okej. Okej.
I z nogą na kolanie.
A co tu robi pana żona? Proszę pana.
Tutaj... O, to jest mój nowy kolega.
Co robi pana żona?
Lubi, e, lubi siedzieć.
Co robi u mnie pana żona?
Wiesz co, ja zostawiam wam, przy, przywitaj się. E, to, e, to, e, to jest e, pan, pan Bodzio, to jest pan Mi- Mirek, zapoznajcie się, do widzenia.
<laughs> Nie, a proszę pana, mam jeszcze dla pana jedno pytanko.
A i tak w ogóle, a tak w ogóle tam jeszcze jednego kolegę.
A, a fajny. A, a może, a może... Za... Proszę pana, proszę nie wychodzić!
A jeszcze proszę pana, proszę pana. E, Ja mam, ja mam jeszcze jednego kolegę. Dla pana.
Jaki, proszę pana?
Proszę, Zbysiu, bawcie się tam dobrze.
Dobrze, proszę pana, mam dla pana jedno pytanko. Co pana...
A i Marcinka jeszcze prowadzę do pana.
Co u pana robi moja... Co u pana robi... Co u mnie robi twoja pana żona?
E, I, i, jeszcze Zbyszka przedstawię panu.
Co, co u pana robi pana moja żona? Pa, pana żona?
Nic, ale może Pimpusia jeszcze.
O, ale fajny zgret.
Dziękuję. A nie, zapomniałem, to nie tędy.
Proszę pana, on spadł. I czemu ma pan z pistolet? Ja dzwonię na policję. To koniec, koniec żartów, dzwonię na policję. Halo, policja? Halo? Zgret mnie oprowadza. Po swoim mnie. Co to? Co to? O, dzień dobry panu. Jak panu się siedzi na krzesełku? Halo? Proszę pana! O, dzień dobry panu, co pan tu robi? Pan zapomniał swojego pimpa.
O, a propos, tutaj mój <clears throat> wierny, wierny kolega.
Proszę pana, widział pan kiedyś wybuchy?
Proszę pana, a widział pan kiedyś e, bombę atomową?
Nie, nigdy nie widziałem! Nie chcę widzieć! Ochroniarz Tedek, weź go zabij. Dzień dobry panu!
A?